Naszym gościem jest dzisiaj doktor nauk medycznych Jacek Koprowicz, kierownik Przychodni Zdrowia Psychicznego w Centralnym Szpitalu Klinicznym M S W I A w Warszawie. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, pani redaktor.
Pandemia spowodowała, że coraz więcej osób szuka pomocy psychologicznej i psychiatrycznej. Czy takiej pomocy szukają też lekarze, pielęgniarki i personel medyczny?
Personel medyczny jest wycinkiem społeczeństwa, czyli to nie jest tak, że tylko osoby spoza systemu opieki zdrowotnej przychodzą do psychiatry czy psychologa, ale również moje koleżanki, koledzy lekarze, pielęgniarki, pielęgniarze, ratownicy medyczni, oni również ze swoim konstruktem psychicznym czasami wymagają takiej pomocy.
Zauważył pan, że tej pomocy teraz wymagają częściej niż przed pandemią?
Bezwzględnie tak. Do tego stopnia, że w naszym szpitalu mniej więcej miesiąc temu uruchomiliśmy specjalny system wsparcia dla pracowników, który ma polegać na tym, że każdy pracownik, który czuje, że coś się z nim dzieje niepokojącego, że sobie nie radzi ze swoimi emocjami, z nadmiarem lęku, stresu, z zaburzeniami snu, nastroju, może w trybie natychmiastowym zgłosić się, czy być przyjętym w poradni zdrowia psychicznego. Wystarczy do nas zadzwonić, podać jakby takie hasło pracownik COVID, wtedy wiemy, że ta osoba ma priorytet jakby zerowy i tego samego dnia jest przyjmowana przez psychologa, przez lekarza.
Jak pandemia wpłynęła na zdrowie psychiczne personelu medycznego? Z jakimi problemami przychodzą do pana?
Główne problemy to na dzień dzisiejszy uczucie takiego skrajnego przemęczenia, czyli już takie wypalenie w pracy i poczucie bezsensu tej pracy. Jesteśmy nauczeni do tego, że działamy, pomagamy swoim pacjentom, leczymy ich i ogromna większość z tych pacjentów ze skutkiem ten szpital opuszcza. W ostatnich miesiącach, szczególnie w trakcie ostatniej fali pandemii, mieliśmy do czynienia z sytuacją, gdzie ilość zgonów przytłaczała personel. Tak jak opowiadają mi pielęgniarki, które trafiają do mnie do gabinetu, Czasami osoby naprawdę młode, zdrowe, przychodzące o własnych nogach, ale z jakimś ta, z jakąś lekką dusznością, w ciągu dosłownie jednego, dwóch dni pogarszają się mimo działań medycznych do takiego stopnia, że wymagały te osoby już intubacji, po czym po kolejnym jednym, dwóch, trzech dniach umierały. Te opisy pielęgniarek, które przychodzą jakby, żeby wygadać się, wyrzucić z siebie te emocje, są porażające. Ja mam trudność ze słuchaniem tego, co dopiero myśląc o nich, gdzie one to fizycznie przeżyły.
Mhm. A czy możemy wyróżnić grupę zawodową, która najbardziej ucierpiała podczas pandemii?
Ciężko mi wskazać jedną. Najczęściej pojawiają się jednak pielęgniarki. Na drugim miejscu ratownicy medyczni, najrzadziej zgłaszają się lekarze. Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie ani pani redaktor, ani sobie, czy to jest związane z tym, że pielęgniarki chcą jak najszybciej tej pomocy uzyskać tu i teraz na miejscu, korzystają ze wsparcia naszej poradni, a na przykład lekarze, czyli ten drugi kraniec tego łańcucha, jeżeli chodzi o ilość zgłoszeń, szukają pomocy gdzieś na zewnątrz albo próbują też jakiegoś samoleczenia. No, mają możliwość farmakoterapii i na pewne zaburzenia mogą sobie sami takie leki ordynować. Być może to jest, to jest wyjaśnienie.
A proszę powiedzieć, medycy jeszcze przed pandemią zaliczali się do jednej z tych grup zawodowych najbardziej narażonych na stres, ale też najbardziej narażonych na uzależnienia. Czy zaobserwował Pan, że ten problem też jakoś zwiększył?
Przez ponad dwadzieścia lat pracowałem między innymi w poradni leczenia uzależnień i przez ten czas trafiło do mnie może pięciu lekarzy, czyli średnia jeden na cztery lata. Od początku tego roku tutaj w, w poradni, jak również w moim prywatnym gabinecie przewinęło się łącznie około piętnastu do dwudziestu lekarzy, czyli no, ten wzrost ilości osób, które widzą ten problem, bo tu jeszcze dodajmy, że na pewno jest duża grupa, która sięga po substancje psychoaktywne dla odreagowania, albo już się uzależniła i bierze, bo, bo ma taką potrzebę, bo musi. Ta liczba w sposób dramatyczny wzrosła.
Czy tutaj potrzebne są jakieś, jakieś rozwiązania systemowe?
Jeżeli dojdzie do sytuacji, że załóżmy lekarz odurza się w miejscu pracy, no grożą mu konsekwencje prawne, ale też pracodawca może w jakiś sposób próbować motywować taką osobę do tego, żeby podjęła leczenie, podjęła terapię. Znam takie przypadki z mojego gabinetu z ostatnich tygodni, właściwie nie miesięcy, gdzie w krótkim czasie trafiło kilku anestezjologów wymagających pomocy. My wiemy gdzieś z, z opowieści, z, już z, jakby z, z przeszłości, że anestezjolodzy są taką szczególną grupą. Oni mają dostęp do jakby na wyciągnięcie ręki do różnych substancji odurzających, co powoduje, że niektórzy z nich rzeczywiście uzależniają się i jest to powodem odejścia od zawodu, a przynajmniej zmiany specjalizacji, co też takie, takie przypadki w swojej karierze poznałem. Natomiast w, w tej chwili ilość, proszę zwrócić uwagę, że jakby problem dotyczy właśnie anestezjologów, którzy nie radzili sobie również ze zgonami swoich pacjentów. To byli tacy superlekarze, którzy potrafili z tych najgorszych, najcięższych stanów wyprowadzać swoich pacjentów i nagle byli bezsilni. Żadne leki, które stosowali, nie skutkowały, respirator nie pomagał. Mówimy o skuteczności leczenia respiratorowego na poziomie siedemdziesiąt procent, a w takim szpitalu jak mój, gdzie trafiały bardzo ciężkie stany, ilość zgonów była jeszcze wyższa, sięgała osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent, no, co nie pozostaje bez, bez wpływu na psychikę personelu, również właśnie tych lekarzy, i jakimś tam sposobem zapewne na odreagowanie może być sięganie po alkohol, po narkotyki.
Potrzebne są też rozwiązania systemowe, jeśli chodzi generalnie o wsparcie lekarzy.
Tego nie ma, oczywiście, że nie ma. I dosłownie kilka miesięcy temu, chyba w marcu, było takie badanie wśród pracowników polskiego systemu opieki zdrowotnej przeprowadzone, jak planują swoją przyszłość w następnych miesiącach, latach po zakończeniu już tej światowej pandemii i epidemii w naszym kraju. I okazało się, że dość spora część, w tej chwili nie pamiętam tych procentów, ale tam chyba było około trzydzieści procent, deklarowało w ogóle odejście z zawodu.
Mam nadzieję, że te deklaracje były związane z przemęczeniem tą najcięższą falą. Natomiast należy się spodziewać, że jakaś część pracowników rzeczywiście może odejść. W ostatnich dniach głośno o ratownikach medycznych, którzy protestują, którzy rzeczywiście zaczynają odchodzić od zawodu. Słyszałem w mediach chyba dwa dni temu o tym, że około dziesięć procent ratowników medycznych w, w skali ostatniego roku z zawodu odeszło. No, jeżeli taki odpływ w którymkolwiek z zawodów medycznych będzie miał miejsce, może to doprowadzić rzeczywiście do poważnego kryzysu naszego systemu, który i tak jest na granicy wydolności i to, że poradziliśmy sobie w jakiś tam sposób z tymi wszystkimi falami, no to tylko można chylić czoła.
Jak pomóc personelowi medycznemu? Jak ich zatrzymać w zawodzie? Czy potrzebne są może, tak jak w Pana szpitalu w czasie pandemii stworzyliście takie, taką, takie miejsce, gdzie personel, który ma potrzebę pomocy psychologicznej, mógł się zgłosić? Czy, czy takie rozwiązania może są potrzebne w większej skali?
Myślę, że tutaj jest kilka elementów, które należy rozważać. Po pierwsze, kwestię tego wsparcia dla osób, które są na granicy albo tą granicę już przekroczyły i nie są w stanie pracować. To jest bezwzględnie konieczne, potrzebne. Drugą, drugą taką sprawą jest kwestia warunków pracy. Mam świadomość, że nie, nie wszędzie te warunki pracy są godne, są właściwe i to może zniechęcać do, do tego, żeby w takim miejscu pozostawać. Wreszcie kwestia właściwego finansowania również tej pracy, którą, którą wykonujemy. Był teraz ten okres, gdzie jakby osoby pracujące bezpośrednio przy kowidzie dostały czy dostają nadal pewną gratyfikację finansową. Teraz pojawia się dziura, bo na szczęście wirusa jest znacznie mniej, ale te osoby, które Nagle zaczęły zarabiać godniej czy, czy, czy po prostu godziwie, znów wracają do swoich miernych zarobków. I jeżeli ten problem nie zostanie rozwiązany, również możemy się spodziewać, że część pracowników zacznie uciekać do innych zawodów, gdzie będzie mogła sobie dorobić. Ja z własnego takiego poletka, jeszcze zanim zacząłem pracować w M S W I A, miałem odejścia ratowników medycznych, którzy zaczęli zarabiać znacznie lepiej, nie pracując w systemie zmianowym, tylko w, pracując w ciągu dnia jako kurierzy. Więc to pokazuje, że no, coś trzeba zrobić, żebyśmy nie tracili wykwalifikowaną, dobrą kadrę medyczną.